W tej odsłonie zajmiemy się filmowaniem. Ja bym tą odsłonę nazwał Uspokójcie swoje kamery, bo to jest y, częsty problem przy filmowaniu. Chcecie nakręcić wszystko naraz, chcecie zrobić panoramę, odjazd, dojazd, y, cokolwiek, żeby się tylko ruszało. Wiecie co, czasami obrazek jak się sam rusza w, w sobie, tak jak tutaj teraz na przykład płynie mi łódka, to ja już nie muszę tej łódce pomagać płynąć. Ona sobie sama płynie i płynie mi bardzo spokojnie. Postarajcie się utrzymać mniej więcej kamerę w jakimś tam poziomie i przepuścić tą łódkę, niech ona sobie wypłynie z kadru spokojnie i macie już jedno fajne, długie ujęcie łódki płynącej. Możecie to wykorzystać do czegokolwiek, do opisywania życia nad Wisłą, do różnych rzeczy, ale musicie mieć jedno uczciwe ujęcie, nie możecie go właśnie wytrząść. Teraz sytuacja druga, kiedy ta łódka płynie. I teraz trzeba się zawsze zdecydować. Według sztuki telewizyjnej, filmowej łódkę trzeba prowadzić w ten sposób, żeby ona płynęła cały czas gdzieś tak w, tej, w tych dwóch trzecich kadru, w przeciwną, no, po skosie do, do kadru, tak jak tutaj teraz widać. Potem ją możecie znowu wypuścić i niech ona sobie już płynie dalej, ale kadr już musi być wtedy stabilny, nie możecie, nie możecie dalej robić panoramy. Kolejną rzeczą, no i to jest najbardziej, najczęstsze, co robicie, to jest staranie się zrobienia zbliżenia z maksymalnie dalekiej odległości. No najlepiej jest jednak podejść, ale wy próbujecie zrobić zwykle tak. Tam po drugiej stronie, popatrzcie, to jest Wisła, to nie jest wąska rzeka, królowa nawet rzek. I tam po drugiej stronie ktoś coś wypatrzy, o nie wiem, jedzie, jadą dwie osoby na rowerze. No i teraz to jest maksymalny zoom. Ja w miarę jestem przyzwyczajony do zoomowania i do takiego yy, zbliżenia, więc i, i utrzymywania kamery w poziomie, ale najczęściej to się kończy tak, dlatego że nadgarstek drga, yy, no i potem z takiego ujęcia yy, są nici, właściwie nie wiadomo co z nim, co z nim zrobić. Jest do niczego. O. A teraz wykorzystamy yy, do pokazywania, jak powinny przejeżdżać obiekty i jak się powinni prze-, przemieszczać ludzie w kadrze. O, proszę, wjeżdża łódka, prowadzimy łódkę. Kawalątek ją prowadzimy, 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 prowadzimy i łódka sobie jedzie dalej. Analogicznie do tamtej łodzi, która płynęła w tamtą stronę. Magiczne słowo panorama służy do tego, żeby pokazać jakąś przestrzeń, której się nie da ująć w jednym szerokim kadrze, bo jest tak duża, że trzeba zrobić panoramę. Panorama Jak to mówią operatorzy i jak to mówią montażyści, panorama się może byle jak zacząć, ale się musi dobrze skończyć. Ja do tego stosuję prosty zabieg, czyli liczę. trzy sekundy sta, sta, stabilnego, stałego obrazu, pięć sekund, w zależności od tego, ile potrzeba, ale panorama od czegoś do czegoś i znowu trzy sekundy. I mniej więcej wygląda to tak. Zaczynam. Raz, dwa, oczywiście w myślach, nie na głos, bo się nagra. I lecimy z panoramą. Jedzie, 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 jedzie i mamy całe zakole Wisły. Raz, dwa, trzy. I w tym momencie przy montażu macie albo jedno ujęcie, które trwa trzy sekundy, trzy sekundy, trzy sekundy, czyli dziewięć sekund, albo macie trzy ujęcia. trzy sekundowe stateczne, panorama i trzy sekundowe stateczne następne. Możecie zacząć od ruchu, ale nie możecie skończyć na ruchu. Nie powinno się kończyć na ruchu. Czyli de facto panora-, panorama może się zacząć tak, ale skończyć się już musi tak. Musi być utrzymane. Nie powinno być zrywane. To było magiczne słowo panorama. Teraz drugie magiczne słowo transfokator, czyli zoom, czyli dojazd. E, jak się nie ma żelaznej ręki, no to trzeba kombinować i robić to w miarę stabilnie. Tu jedzie ktoś na, płynie na kajaku. Powoli. To było za szybkie. O. I dojeżdżamy. I mamy transfokator. Ale transfokatory służą tylko wtedy, są tylko wtedy, yy, wykorzystywane, kiedy nie możemy się zbliżyć do tego, co chcemy filmować. Więc jeżeli istnieje taka możliwość, żeby, yy, sfilmować coś z bliższej perspektywy, no to po prostu trzeba podejść. No w tym momencie kajak płynął środkiem Wisły, w związku z tym, żeby go pokazać, nie jestem w stanie tam wskoczyć i, i, tego, i to sfilmować. Transfokatory e, zwykle powinny przebiegać płynnie, transfokatory nie powinny przebiegać tak, czyli te zbliżenia nie powinny przebiegać tak, o, bo to jest, no to jest, ja to oczywiście przejaskrawiam, ale zwykle tak to wygląda. Dlatego uspokójcie swoje kamery, zmieniajcie kadry, podchodźcie bliżej do tego, co filmujecie, a będzie fajnie. Na koniec najważniejsza rzecz, dlatego że obracamy się w sferze internetu, YouTube'a, yy, wszelkich możliwych yy, yy, programów, yy, stron internetowych, w których się prezentuje filmy. Bartek Wam powie, o co chodzi.
Jak nagrywacie taką kamerą, jak Przemek ma w ręce, to nie ma tak naprawdę innej możliwości niż sfilmować coś po prostu poziomo. Natomiast jak macie w ręku komórkę, to bardzo często ludzi kusi, żeby nagrywać coś o tak.
I taki Przemek jest potem po prostu tak pokazany i tak dalej, i tak dalej. I morze nienawiści się przez internet wylewa dla filmujących w ten sposób. Ja się troszeczkę nie dziwię, bo ludzki wzrok jest przyzwyczajony do patrzenia w ten sposób, dlatego tak większość kamer nagrywa, więc pamiętajcie, proszę Was, jeśli będziecie nagrywać coś komórką, a można to robić komórką, warto robić komórką, nie jest to w ogóle w złej jakości, róbcie to po prostu poziomo. Właśnie tak. Wtedy widać wszystko szerzej. Jeśli chcecie się coś zoomować, możecie też do kogoś podejść, możecie się od kogoś odsunąć. Można robić różne cuda, ale nie tak, bo nie tak ludzkie oko patrzy.
Innymi słowy, trzymajcie poziom.
Po prostu.